Siemaneczko, z tej strony Filip i dziś będziemy sobie no testować różne cukiereczki, chipsy. No i one będą kwaśne i ostre, ale tylko jedna rzecz jest ostra, a raz, dwa, trzy, trzy są kwaśne. Więc pierwsze może od takisów ostrych. Już pachną źle. Pachną taką ciastoliną trochę, taką, wiecie. Dobra. U, tak się prezentują. Nie wiem, czy widzicie. Jak nie widzicie tak bardzo, to tutaj. O, on trzyma. Więc może na razie jeden, a później na końcu zjem trzy jakieś na raz. Nie są ostre. Nie są. O Jezu. Nie. Jednak są ostre. O Jezu. Nie kupujcie tego dzieciom. Ale chociaż jak dzieci lubią ostre, to mogą to jeść, ale to jest za mocne. Jak najgorsze, że nie mamy żadnego picia. Dobra. Nieważne. To odkładam na bok. W skali od jednego do dziesięciu, jakiej ostrość? dziewięć. Ale tutaj jest. Widzicie? Tu. dziewięć. Smak dwa. Bo nie lubię takich. O, jakby to była zwykła chrupka, to bym i tak dał dwa. Może zaczniemy od musika. Musik jest fajny. I to jest Apple Watch. Apple, Apple, halo? Tak. Mogę dostać dostawę? A, dziękuję. Pa. Nie za dobrze to wygląda. Zobaczcie. Galaretka. Dobra. No wiecie, to też miało być kwaśne, ale nie jest aż tak bardzo. No dobra, może być dla dziecka taka wina taka. Ale nie będzie i tak kwaśne. Kwaśność w skali od jednego do dziesięciu.
Jeden i pół. A dobrość? A, jak czuć jabłko? Osiem. A dobrość takie zero, bo to nawet nie smakuje, tylko to sam cukier. Dobra, może zacznijmy jeszcze od tego. Ja myślałam, że to będzie jakiś soczek, a to proszek. Mam tego cztery. Tam jeszcze leżą, bo mi się nie chciało. A, pokażę Wam opakowanie. Takie było. No możecie je znaleźć na przykład w TEDI, bo ja tam kupiłem. No i tam mam jeszcze pięć, ale no wystarczą nam te. No i to są wszystkie smaki. Tam jeszcze są. Więc spróbujemy od ostatniego. Pokażę Wam, jaki to proszek. Oj, wypsy, wysypało mi się. Nawet dobre. Mm. Może być. Odkładamy na bok. No, dobrość takie nawet dziesiątka, bo to jest na serio dobre. Tylko że byli od tego wszystkiego mi brzuch, ale nieważne. Dobra, teraz truskawka. I one nie są aż tak kwaśne, a miały być. Taki sam proszek, więc nie muszę Wam pokazywać, ale pokażę. Nie widzieliście tego. No to się tam ciągle trzyma. Czuć bardziej cukier. Taki, wiecie, no malinowy, a nie truskawkowy. Ale dobrość chyba nawet mniej, siódemka.
A czuć tą malinę? No malina tam była. No, jest pokazane truskawka, a jest malina. Więc jak czuć malinę? Pięć. Teraz jabłko albo limonka. Nie wiem, jabłko albo limonka. Żeby mi się nie wysypało. Najważniejsze, że mniej. Czuć bardziej limonką, więc smak, dobrość dziewiątka, bo on mega dobre, prawie jak to. Ale to jest takie, wiecie, taki sam cukier czuć. A to jak czuć limonkę, szóstka albo piątka. Dobra, pięć i pół dam. I teraz ostatnie. Grejpfrut? Nie, to nie grejpfrut. Mandarynka chyba. Mandarynka? Ona jest taka okrągła. Nieważne, uznajmy, że mandarynka. Taki sam proszek, że... Taki sam proszek jakby co, więc nie muszę wam pokazywać, ale pokażę. Nie wyspało nic. Stój. To bardziej nie smakuje jak... No, smakuje jak mandarynka. Mandarynka. Jak czuć mandarynkę? Dwójka, bo prawie nie czuć, tylko na końcu czuć tak trochę. Dobrość dziesiątka. Teraz zaczynamy od tego. Widzicie? Napis. I to jest guma. Taka wiecie, taka ala ala guma. No i ona jest niby kwaśna. Spróbujemy najpierw może niebieski, bo tu widzę dużo kolorów, albo wam wysypię. Nie wiedziałam, że ich tak dużo. Dobra, niebieski.
Nie mam? Mam w buzi. Ej, nie da się tylko przegryźć. O! Moje zęby! Mm, nie jest kwaśne. Ej, kwaśne, na serio. Jest kwaśne. No dobra, czuć tam, czuć tam jakiś kwasek, ale nie za dużo. Więc kwaśność nie będę dawać dobre, bo tak wszędzie w każdych będzie, więc damy dobre teraz i kwaśne jakie, ale później nie będę dawać tutaj na przykład jakie dobre, więc sześć. Dobra, teraz sobie damy żółtego. Tu, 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 tu. Żółty. Tu, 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 tu. On jest nawet zielonym, ale tego nie widać na kamerze. Więc tak. I co to może być? To była borówka. Poczekajcie chwilę. Widzicie je? Dobra. Przegryzłam. Jest kwaśne, ale bardziej był kwaśny niebieski chyba. Więc kwaśność no mała jakaś czwórka. No, czwórka. Teraz może zielony. Zielony.
No, tego się nie da przegryźć, więc jakbyście kupili to dzieciom, to najpierw im powiedzcie, że tego nie od razu nie gryźć, bo to jest za bardzo twarde. I na serio jest twarde, nawet jakbym już trochę tam pocyckał, to i tak jeszcze będzie twarde, jak ugryziesz, więc jakieś minutkę, pół minutki trzeba to cyckać, ale ja jestem hardkorowy. Du, du, du. Jestem slay. O, przegryzłem. Nic nie czuć kwaśnego. Dobra, kwaśność zero. Więc brązowy. Ała, bolą mnie od tego zęby. Dobra, będę chwilę cyckać, więc zaraz się widzimy. Dobra, trochę pocyckałem. Jest kwaśne. Na serio. Taka kwaśność dałbym szóstkę. A teraz pomarańczowy i później czerwony. Chciałam zażartować, że ugryzłem, ale na serio ugryzłem. O. Jakby wasze dzieci tak zrobiły, jak w ogóle macie dzieci, to niech nie gryzą tego od razu. I teraz czerwony finał. A, nie.
Przegryzłem to. Jest kwaśny nawet. Nawet, nawet. On był z zielonym też jeszcze. Kwaśność. Bym mógł powiedzieć nawet, że czwórka. Czwórka, mocna czwórka. Albo cztery i pół, cztery i pół, cztery i pół. Dobra. Nie wiem. Cheetosy teraz one są mega poważne. I one są ostre. Ani mi się waży się ruszyć. Ale na serio one pachną jakoś ciastoliną. Dobra, jem dwa na raz. Żeby nie było, dwa. Jeden jest taki wielki. Idę po mleko albo po wodę. Jeszcze pieczę. I to chyba na tyle. Widzimy się może w kolejnym odcinku. Patrzcie. Więc pa pa!